Zaczynamy polską ucztę w polskim miksie w T V Interia kropka P L. Życzę smacznego, kurwa. Smacznego.
To był mistrz cierpliwości i dyscypliny Roger Sanchez ze swoją produkcją Lost. Oglądacie? Nie zapominajcie także o tym, że kalendarzowe Andrzejki no, z nocą wróżb dla dziewczyn już za kilka dni.
A teraz coś niecoś o Irze. W tym roku, a konkretnie czternastego... Kurwa. Października, nie kurwa.
dwutysięcznego roku, dwa tysiące roku, ja pierdolę. <laughs> Napisałam sobie dwa tysiące, nieważne.
Polecam koncert, który jest częścią trasy piącek, pią, piącek, kurwa, trzynastego. Ma, ma, ma.
Wyglądam jak gacopisz, kurwa. Dobra, od... od...
To, to, to nic się nie zmieniło.
Aha, ale dawci braku, dawci braku.
Jak donoszą wiewiórki. Ej, to jest nienormalne.
Tylko mam tu szparę między nogami. <laughs> A mój kolega w ogóle ma taką wadę jakąś w swojej starej Nokii, że jak pisze, ale jestem zaspany, to wychodzi, ale jestem zasrany. I mu się z P na R przewaja, kurwa.
Pokazać artystów, którzy do tej pory...
My doszliśmy już w programie Old School do liter... do literki B.
Beata... Beata.
Pewno nie jednemu z Was uśmiech pojawił się na twarzy. Te D J... Te... Nieco... Co? O wojnie polsko-szwedzkiej uczymy się... O wojnie polsko... O wojnie polsko-szwedzkiej... <laughs> Kurwa.
Piotrek! Where are you?
Dlaczego piszesz?
Where are you?
Seksistowski Benny Benassi z Who's Your Daddy wybrzmiał w Klipfieście. O, koleś ma zacięcie. Czego?
W tym programie oceniamy i analizujemy cotygodniowe premiery filmowe. Zahaczamy również o premierę filmu na D V D. Będę miał dla Was także konkurs łatwy i związany z dzisiejszymi filmowymi klimatami.
O to zadbają D J Run D C. Kurwa. Reslo Disco. Za piątaka, kurwa. Prościej mówiąc, osadzanie się na jednej z elektrod... Elektrod, kurwa. Podobnymi sukcesami może poszczycić się belgijska, kurwa, piękność. Podobne priorytety stawia sobie, kurwa. Kurwa, to co tworzy Calvin Remi.
Moja ocena, choć nie... Kurwa.
Krób kryje w sobie kurwa. Teraz przenosimy się do poznańskiego klubu Eskulap. House Deluxe i D J Leo. Gość urodził się i wychował we wschodnim Londynie. I literki mi się już pierdolą.
Ło, kurwa, nic nie widzę.
Morda mi odmawia posłuszeństwa.
Kurwa, nie, pierdolę. Mam grać? Dlaczego ty mi w głowie zawrócił?
Więc jeśli widzisz komara, jak mu dupa świeci, jebnij skurwysyna, wyżej nie poleci. Uuu.
Oglądacie Klip Fiestę w T V Interia kropka P L. Spora dawka tanecznej muzy w połączeniu z informacjami, gdzie można dziś się rozruszać. Zastanę bioderka.
Więc jeśli widzisz komara, jak mu dupa świeci,
Dlaczego ty mi w głowie zawrócił?
szybki, skręcamy żaróweczki i toniemy. Więc jeśli widzisz komara, jak mu dupa świeci,
Dlaczego ty mi w głowie zawrócił? Dlaczego ty mi w głowie zawrócił?
więc jeśli widzisz komara, jak mu dupa świeci, jebnij skurwysyna, wyżej nie poleci.
Nie, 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 nie. Zadałeś to pytanie dokładnie w tym samym momencie, co powtarzałam chyba pięćdziesiąt razy jedno wejście. Wróć.
Dobra? To chyba już nie mam nic, dobra. Mogę mieć, trzymać te płyty w ręce, chociaż już nie mówię. Ale mogę chyba trzymać, nie wiem. Trzymać jeszcze płyty w ręce, jak już... No bo jak nie mówię już o tym, ale... Znaczy będzie rozwiązanie. Dobra, ale to lepiej trzymać. Bo... Cicho, spoko, już pamiętam. Hm, kurwa. Następnym razem mniej biorę.
Do widzenia znów z mojej strony, na do widzenia znów z mojej strony. Ten oto klip, kurwa, A T V Ecstasy. Trzymajcie się ciepło, Nika, cześć.
Już wiem, bo zdanie nie miało sensu. <laughs> Była kropka.